Oto świnka, świnka chudzinka, tak cienka, że prawie nie To świnka, nasza chudzinka,
widać jej. Z nią każdy dzień naprawdę bardzo fajny jest. O tak! O tak! Świnka!
Kwaczki.
Kwa! Kukuryku!
Nie ma jak dobre śniadanko, mamo. Na dobry początek dnia.
Pasienki!
Pa, świnki.
O, dzięki!
Hej, myszko. Co tam?
Dzieje się coś śmiesznego. Chodź, zobacz.
Hej, cienki, przyszła dzisiaj do nas mała kaczka.
Mała kurka udaje, że jest kaczką.
Widzę.
Udawanie kogoś innego jest fajne.
<laughs> Naprawdę fajnie jest poudawać. I fajnie też jest zjeść coś dobrego.
Jedzenie, tak. Moje wnuczątka na pewno będą chciały zjeść trochę pysznych wodorostów.
Hej, kaczko. Dzisiaj przychodzą twoje wnuczątka?
Tak jest, dzięki. Zaplanowałam dla nich wspaniały dzień. Z pysznym jedzonkiem, oczywiście.
Oczywiście. Jedzenie jest ważne.
Oto i moje wnuczątka kaczątka. Mała kaczka, bobo kaczka, mini kaczka i tycia kaczka. A oto cienki, myszka, koń, pies i mała kurka.
Kwa? Oto jest prawdziwa kwaczka.
Kaczątka, pamiętajcie o manierach. Przed nami długi dzień. Mała kurko, dołączysz do nas?
Co będziemy dzisiaj robić, babciu Kaczko?
Najpierw wycieczka, pływanie, a potem obiad z wodorostów.
Wodorosty! Moje ulubione!
Wodorosty dla nas to wyjątkowe danie. One rosną tylko o tej porze roku.
A, brzmi bardzo wyjątkowo.
<laughs> Wodorosty są najlepsze na świecie.
A ty najbardziej lubisz kukurydzę, prawda?
Kaczki, do szeregu, za mną. Dzięki, będziesz tak dobry i oprowadzisz nas po gospodarstwie?
Z przyjemnością.
Bawcie się dobrze.
Mała kurka jest taką śliczną kwaczką, jak na kurkę.
Kwaczki!
Mała kurko, nie potrafisz latać. Jesteś małą kurką, nie małą kaczką, pamiętasz? Może przyda ci się teraz mała pomoc. Po prostu wskakuj i leć.
I tak nie potrafisz latać.
Nie musisz już udawać kaczki, jeśli nie chcesz, mała kurko.
Patrzcie na piękne kwiaty. Pewnego dnia... Patrzcie, udało im się zjeść wodorosty. Kaczątka, nasze kuzynki gęsi też lubią wodorosty o tej porze roku. Ojej, mam nadzieję, że coś dla nas zostało.
I jak tam idzie naszej małej kurkokaczce?
Sam nie wiem, myszko.
A oto nasz ogród warzywny.
To był długi spacer, babciu. Jestem głodna. A? Oj!
Kukurydza to dobre jedzenie, jeśli ma się odpowiedni dziób. Nie martwcie się, kaczątka. Czekają na nas pyszne wodorosty. Chyba.
Wodorosty!
Są takie pyszne!
Kwa, kwa, kwa. Ostatni przystawię ten ciapa. Kwa, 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 kwa. Kwa, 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 kwa. I pewnie nie potrafisz pływać. Nie jesteś prawdziwą kaczką i nie jesz wodorostów. Kwa, kwa, kwa.
Mała kurko, trzymaj się!
<laughs> Mówiłam! O, o.
Maniery, maniery! Przecież mówiłam, udawanie jest fajne. Wiem, że tak jest, ale nie zapominaj, kim naprawdę jesteś, mała kurko.
To prawda, mała kurko. Fajnie jest być sobą. Ja jestem świnką, ty kurką. Czy to nie fajne, prawda? O, o, coś jest nie tak.
Bardzo nie tak. Te głodne gęsi były tu pierwsze. Nie zostawiły nam ani jednego wodorosta.
Wodorosty! Ła, jestem głodna! To niesprawiedliwe!
Ojej, ojej, ojej. I co my teraz zrobimy? Takie głodne małe kaczki.
Mała kurka chce wam chyba coś pokazać.
Co się dzieje?
Chodźmy zobaczyć.
Mała kurka ma dziób idealny do kukurydzy.
Faktycznie! Mała kurka jest najlepszą kurką na świecie! Najlepszą!
Tak, wnuczątka, gęsi zjadły wodorosty, ale my mamy szczęście. Jemy kukurydzę. Wszystko dzięki małej kurce.
I jej dzióbkowi. Idealny do wybierania ziarenek.
Zawsze możesz być kaczątkiem. Zawsze.
Chcesz coś powiedzieć, mała kurko? <laughs> Co na kolację, mamo? O, super! Lubię to, co zwykle podajesz. I mamo, cieszę się, że jestem sobą. Świnką chudzinką.
Dobranoc, kwa.